Dzień dobry, tak przed wieczorkiem sobie wyszedłem, bo przymierzam się do wymiany następnej kwatery. Tu akurat jesteśmy w nowej kwaterze Robinstara i to jest właśnie mój model sadu, który ja sobie wymyśliłem gdzieś tam w głowie. Gęste sadzenie, bardzo gęste, co 70 cm, 3 na 70, krótkie gałązki, cały czas skracamy, nie puszczamy Jonagolda długo, po kilka jabłuszek na gałęzi, tu widać ładne pąki i znów będziemy to zaraz skracać i cały czas trzymamy to drzewo w ryzach. My nie mamy produkować drewna, tylko towar. No i teraz pytanie, bo tutaj żeście się ze mną kłócili, że przemysł jest taki super dochodowy. Ja nikomu się nie będę wtrącał, nie będę nikomu nakazywał, co kto ma robić. Każdy jest panem u siebie w gospodarstwie. Tylko jak już powiedziałem, na przemysł wchodzimy raz i potem już do deseru nie mamy powrotu. Ten sad od razu wszystko zaczyna podupadać. Wszystkie choroby się tego imają i te drzewa nie są wyhodowane, żeby one same sobie radziły. To nie są drzewa, które mieliśmy 50 lat temu, że się opryskało kilka, kilka, kilkanaście razy i niestety to już nam nie wróci. I teraz musimy myśleć tak troszeczkę do przodu, jak ja to mówię. A dlatego ja dalej idę w ten deser uparcie. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie, ale uważam, że przemysł w tym roku zapłacił. Ale co będzie za rok, za dwa, za trzy? Może być po 20-30 groszy. Już tutaj widzę, zaczynają z powrotem coś kombinować. A to cena w dół 5 groszy, 5 do góry. I w tym roku, przy tak nieurodzajnym roku, jaki my mamy, każdy mówi, a nabierzemy pieniążków, będziemy bogaci, deser będzie po 3 złote. No i co? Przemysł złoty 10, deser złoty 50, pasek 2 złote. Co to jest za cena? Przy takich kosztach produkcji to jest nic. Niektórzy mówią, 2 złote to jest wysoka cena. Policząc wszystkie koszty utrzymania, policząc wszystkie koszty, no bo trzeba, wiadomo, odnawiać sprzęt, chłodnie trzeba modernizować, coś trzeba zrobić. To nie są wysokie pieniądze. To są pieniądze tylko, które mogą nam Pomogą nam przetrwać. Ale na inwestycje to już bardzo mało z tego zostaje. Jeszcze trzeba żyć. Trzeba żyć, trzeba utrzymać rodzinę, dom. Trzeba iść do przodu. Także zachłysnęliśmy się, że będzie super rok. I się okazuje, że wcale nie jest tak super. Bardzo ciężko jest towar sprzedać. Mój Brookfield jeszcze u mnie stoi w chłodni. Nie ma po prostu odbiorcy. Kazachstan się zamknął. Turcja i te inne tamte rynki, Egipt biorą tyle co nic. Tyle co nic. My bez Rosji, bez tego całego Zachodu jesteśmy jak dziecko we mgle. I co my możemy? I teraz tylko są dwa wyjścia. Albo robić przemysł i się nie patyczkować, albo robić naprawdę super towar i tu już nie ma miejsca na pomyłki. Nieładny towar, tylko super. I tylko taki się sprzeda, ale też ile tego towaru podamy. Widzimy, markety, jakieś czkawki zaczynają dostawać. Eksport to w ogóle leży i kwiczy. No i teraz trzeba wymieniać następne kwatery. Ja już chcę wymieniać Galę Mast. Chcę wymieniać, no bo to stare jest, to już z tego już chleba nie będzie. Tylko z takiego sadu jeszcze coś może być. Ze starych sadów 15-17 lat, no niestety piła i do pieca. Za duże koszty są tego wszystkiego utrzymania i tu nie oszukujmy się, ale utrzymywanie takich sadów jest bez sensu. Jakie odmiany może sadzić? To jest trudne pytanie. Ja mam małe gospodarstwo i nie mam z tym problemu, dlatego dalej będę sadził Prince'a, bo niedługo ta połowa kwatery, co mam, też już zaczyna się starzeć i ona za niedługo też będzie do wyrwania. Także ja podchodzę tak do tego, że po gali wsadzę Prince'a na dziewiątce co 70 cm i co ma być, to będzie. Żadnych nowości nie będę sadził, bo tu nie ma miejsca na pomyłki, nie ma miejsca na jakieś doświadczenia i niektórzy mówią, niech pan zrobi doświadczenie. Ja nie mam czasu. Ja nie mam czasu, nie mam pola, żeby robić jakiekolwiek doświadczenie. U mnie albo coś działa, albo nie. Jeżeli nie działa, więcej tego nie stosujemy. I tyle w temacie. Co do gali. Dla mnie jest to odmiana już przegrana. Już jej czasy minęły, tak jak czasy Goldena i uważam, że będziemy tanim producentem gali. Wszyscy ją znają, cały świat ją zna i każdy ją kupi. Tylko teraz za jakie pieniądze? Jeżeli mamy ją produkować po złoty 50, po złoty 70, do tego mały tonaż, mówię tutaj 60 ton i niżej, duże koszty produkcji, bo ją byle czym nie obgonimy. Ona potrzebuje giberelin, różnych odżywek, ona potrzebuje dużo potasu, fertygacji.
I tu ona przegrywa z Jonagoldami. Jonagold jest dużo tańszy w produkcji, lepiej leży. Wsadzimy go do chłodni, on se do lipca leży, czy ten Prince, czy Rubinstar. Galę, żeby przechować do lipca, to już naprawdę trzeba być dobrym kozakiem. Trzeba i tyle wapna napakować, żeby w sadzie było grubo. I to znów nam bardzo dużo podnosi koszty. Koszty przechowywania też jej są duże, bo jeżeli będzie słaba chłodnia, to ją wysuszy na wiór. Także zachłysnęliśmy się tą galą, ale uważam, że gala na moje ziemię też nie wypał. Może gdzieś tam na piachu, na lekkich ziemiach ona rośnie grubsza, lepiej się wybarwia, ale nie u mnie, na glebach pszenno-buraczanych. Ja mogę wyjść z siebie, stanąć obok i jej nic nie pomaga. Gali nie przetrzymamy na drzewie, bo ona nam popęka. W komorze schowana gala przejrzała, strzela, jakby ktoś ją nożem pokroił. I co, to jest taka wspaniała odmiana, dlatego ja idę w Jonagoldy i Widareta. Myślę, że te trzy odmiany sprawdzone na nasz rynek. Idared zawsze się sprzeda, Jonagoldy zawsze się sprzeda, a gala, jak będzie dobry rok, to ją sprzedamy. Mówię o dobrej cenie, bo sprzedawanie gali po złoty 50 to jest jedno wielkie nieporozumienie. Idareta nasadzić i te same pieniądze weźmiemy, tylko z Idareta 80 ton z hektara to tak strzelić z palca i ona ma. I ten Idared ma. Rwanie na raz. Można sprzedać to na przemysł. Bardzo dobre briksy ma Idared, a gala to jest sam cukier. I jeżeli obsadzimy się takimi odmianami słodkimi, to nikt od nas tego koncentratu nie kupi. I przemysł będzie po 15-20 groszy. Bo oni do tego dążą, Zachód do tego dąży. Po to nam pcha te niewypały, te odmiany, żeby nasz koncentrat był niesprzedawalny. Przecież Stany Zjednoczone tylko dlatego biorą koncentrat, bo u nich zaraza, robaki zniszczyły pomarańcze. A tak to byśmy w tym roku kwiczeli. Kwiczelibyśmy, nawet tych jabłek może nie być i tak jabłko nie zapłaci. A dlaczego? Bo cały świat robi jabłko. Bo coś się musiało stać, tak jak pandemia, żeby zostały przerwane łańcuchy dostaw. Ale to się nie stanie, bo już ludzi nikt w domu nie zamknie, już nikt ludzi nie nabije na żadnego koronawirusa i inne zarazy. Po prostu już ludzie na tyle zmądrzeli, że mają to wywalone i zobaczcie, koronawirus się skończył i dalej żyjemy, dalej świat się toczy. Także wciskanie nam takich głupot do głowy, no to już my już na to nie pójdziemy. Ja uważam, że